Przyjechałam dziś do KiS w Chojnicach. O ile informacje na fanpage'u KiS Chojnice mnie nie mylą, to dzisiaj jest dzień wyprzedaży. Każda lumpeksiara na słowo wyprzedaż reaguje cieknącą ślinką. <laughs> Ja dokładnie mam to samo. Mam totalnego smaka na tę wyprzedaż. Zapraszam do oglądania. W dniu wyprzedaży sklep jest otwarty krócej, od 9 do 15, więc weźcie to pod uwagę, jeżeli będziecie chciały na wyprzedaż przyjechać. Co wchodzę do lokalu KiS, to jestem pod coraz większym wrażeniem. Tu w ogóle nie czuć tego, że wchodzę do lumpeksu, to jest niesamowite. Dla mnie to jest ogromny plus. Często o tym wspominam, jak jest czysto w lumpeksach, że naprawdę to robi mega dużą, mega robotę. Parę z Was tam kiedyś napisało, że zwracam uwagę na to, że to jest czysto, jakby to było nie wiadomo co. A ja mówię, wiecie, w lumpeksach to naprawdę jest nie wiadomo co, bo tak często jest brudno w tych przymierzalniach i w ogóle ogólnie wszędzie, no że się odechciewa. Lumpeksiary są na to zazwyczaj uodpornione, no ale jeżeli mamy robić zakupy z przyjemnością, no to jeżeli jest czysto, nie śmierdzi, jest wszystko poukładane, no to przecież to jest zupełnie inna jakość tych zakupów. Jako że jest dzień wyprzedaży, to ceny oscylują między 3,99 za ubranka dla dzieci, a 14,99 za kurtki i tego typu rzeczy. I ja podeszłam do pierwsze co do torebek. Chyba torebki, tak, 8,99 sztuka. I zobaczcie, jaką ja pięknotę już znalazłam tutaj. Otwieram, patrzę, stan idealny, nówka sztuka nieśmigana, naked. No to jest po prostu złoto. Za 8,99 taka cudna torebka, no po prostu musi być moja. Patrzcie to. W ogóle co jest ważne, właściwie to najważniejsze w wyprzedażach, to często jest tak, że te rzeczy są mega poprzebierane i faktycznie można znaleźć perełki, ale wiecie, trzeba się naprawdę napocić. <laughs> A jak ja tutaj weszłam, to patrzę, no po prostu ogromny sklep pełen ciuchów, więc pewnie z tymi markowymi rzeczami może być trudniej, no tak przypuszczam, no bo jednak te pierwsze dni po nowej dostawie, czyli od jutra Was bym zaprosiła, czyli od wtorku, jest najwięcej tych takich rzeczy markowych, ale i tak jest po prostu ogrom rzeczy. No a ja jednak, wiecie, no tutaj muszę po prostu <laughs> przyszydzić i znaleźć jak najlepsze rzeczy za jak najniższe ceny. Mamy sezon narciarski, trwa w najlepsze, więc odzież narciarską jak najbardziej również możecie kupić w lumpeksie. To jest bomba. Przede wszystkim te rzeczy normalnie kosztują, patrzcie, jaka fajna kurtka. Pierwsze co wyciągnęłam, zarąbista. Widać, że te rzeczy normalnie bardzo dużo kosztują. No to te też są rzeczy sezonowe, więc może warto wybrać się, o nawet dla dzieciaka, patrzcie, w sensie dziecięca. Nie no, super kurteczka. I ile to dzisiaj? 44,50 za kilogram, rozumiem, tak? Tak, kilogram. I naprawdę za tanie pieniądze. I szczególnie dzieci to już w ogóle, no ale siebie też zresztą, czemu nie?
Zobaczcie, jaka fajna kurtka C&A MK. Mega. I taką kurtkę dziś można kupić za 14,99. Kolejną ekstra kurtkę zobaczyłam. Chciałam zobaczyć, co to jest, ale chyba się nie doszukam. Ale jest świetna. Też znowu piękny stan. A to jest białe, więc to też dużo mówi o tym, że jest dobrze traktowana, że się tak wyrażę. W ogóle to w związku z tym, że jest dzień wyprzedaży, jutro jest nowy towar, a weźcie pod uwagę to, chcę to zaznaczyć, że tutaj co tydzień są całkowite wymiany towarów, także nie znajdziecie nic w kolejnym tygodniu, jeżeli dzisiaj, na przykład jutro przyjdziecie na nową dostawę, to przez cały tydzień są te rzeczy z dnia na dzień oczywiście coraz taniej. No i po tygodniu, jak wrócicie, to już są nowe rzeczy, co oznacza, że można tu przychodzić co tydzień. Aha, ja bym to zrobiła w ogóle taki myk, żebym przychodziła na dzień dostawy. A tutaj tylko guziczek uszkodzony, ale fajny, fajnie wygląda. Fajny ma kołnierzyk taki retro trochę. Przychodziłabym na dzień dostawy, żeby wyhaczyć jak najwięcej perełek, no bo wiadomo, że w ten dzień takie rzeczy markowe, jeżeli nam na tym zależy. Ej, kolejna fajna. Taka nietypowa, taka mocniej marszczona. Żeby jak najwięcej perełek wynaleźć, a później na wyprzedaż bym <laughs> przyjeżdżała, żeby wiecie, po prostu jak najwięcej takich rzeczy już, może niekoniecznie, o, no patrzcie, kurde, to jest akurat wielkie. Ej, ale to jest fajne. To jest niby Elka, ale ej, ale wiem, że to jest bardzo wielkie. Czy ja mogę się gdzieś przejrzeć? Tak, tu jest obok mnie akurat przymierzalnia. Ja chcę zobaczyć ten płaszcz. Na dzień wyprzedaży właśnie, żeby wyhaczyć jak najwięcej takich zarobistych ciuchów w jak najniższych cenach. Ja wam powiem, że to jest dla mnie mega. To jest płaszcz Zara rozmiar L. Ja się bałam o rękawy przede wszystkim, ale zobaczcie, one są w takim bufiastym stylu zrobione. One są zwężane. Tutaj są takie szerokie mega, takie pufki i tu jest na dole zwężane. Długość jest po prostu idealna. Fenomenalny jest ten płaszcz. W tym momencie mam ciary, bo ja takiego płaszcza szukałam. Jeżeli chodzi o jego stan, mikro, mikro zmechacenia, ale to takie kuleczki dosłownie mega malutkie. To taki, o tutaj widać bardziej na przykład na rękawku, to moja golarka po prostu siupnie w, nie wiem, kwadrans i będzie jak nowy. Nie no, ja jestem zachwycona. Taki płaszcz zarąbisty za 15. To jest po prostu deal życia. Nie no, kocham go na maksa. Słuchajcie, ja wiem, że będę w nim chodzić non stop. Uwierzcie mi na słowo, zobaczycie zresztą to pewnie nieraz mnie w nim, na sobie. Tak jak ten płaszcz taki wielki, co w rozmiarze 42 czy 44 kupiłam jakiś czas temu, chociaż za niego dałam 50 zł, ale ja wtedy znalazłam w internecie go za prawie tysiaka. I ja, słuchajcie, mam mnóstwo kurtek w swojej szafie, a chodzę w nim non stop, bo chyba po prostu pokochałam takie długie, czarne płaszcze. Tamten jest bardziej na zimę, ten będzie bardziej na wiosnę, jesień. No po prostu petarda. Ja jestem już tak usatysfakcjonowana tymi zakupami, że ja już bym mogła wychodzić i po prostu bym szalała ze szczęścia przez cały najbliższy tydzień z tego powodu tego płaszcza. A poza tym ta torebka zresztą też dla mnie to jest petarda. A jak ją tylko wrzuciłam przed chwilą do koszyka, to tak sobie pomyślałam, kobieto, wczoraj ledwo zmieściłaś kurtki do szafy, <laughs> gdzie ty teraz jeszcze ten wielki płaszcz wciśniesz? No muszę gdzieś, no muszę gdzieś. Ale ja już czuję po prostu, że to będzie jedna z ulubionych rzeczy w mojej garderobie, takich wierzchnich rzeczy.
Nie planowałam przeglądać takich kiecek <laughs> balowych, karnawałowych, eleganckich bardziej i tak dalej, ale stwierdziłam w sumie, że czemu nie? Bo to jest fajne w lumpeksach. To ostatnio w odcinku z mamą mówiłam, że ja często na przykład znajduję fajne rzeczy, niekoniecznie na daną okazję. A ładna bluzeczka, duża co prawda na mnie, ale zobaczcie, jaka ładna. Bardzo ładna, taki przód ma dłuższy, więc fajnie też będzie brzuszek zakrywać i tak się ładnie, bardzo ładnie układa. Co prawda Shein, więc no wiadomo, ale fast fashion, ale lepsze fast fashion dużo bardziej z lumpeksu, albo najbardziej, niż zamawiać na stronie i kupować. Ale to mówiłam, że często kupuję rzeczy, które właściwie nie wiem, nie mam okazji, żeby to teraz ubrać, ale wiem, że ta okazja na pewno nastąpi, bo na pewno będę na jakimś ślubie, bo na pewno będę na jakimś evencie, bo na pewno będę na jakiejś imprezie, urodzinach, czymkolwiek. O, też ładna, z takim kołnierzykiem świecącym, po prostu prosta i tylko taki kołnierzyk robi robotę. Więc już mam po prostu rzeczy, wiecie, w mojej szafie czekają i nie muszę się potem stresować, że nie mam w czym pójść, że coś, tylko po prostu jestem przygotowana na każdą ewentualność życiową po prostu. <laughs> Rozglądam się teraz w ogóle po całym lokalu, który jest ogromny, znowu, znowu ogromny. I po prostu patrzę, co gdzie wisi. O nie, znowu jakieś fajne kurtki, ja nie mogę patrzeć, co ja mam z tymi kurtkami ostatnio? Czerwonej nie mam. <laughs> Ale fajna. A, duża, znowu wielka, ale na mnie idealna jak wielka. Przyszłam na sukienkę i spódniczki, w międzyczasie widzę tutaj na manekinie taką piękną, welurkową, welwetową. Nie wiem, czy się na nią nie skuszę teraz, ale nie, nie skuszę się, bo to jest rozmiar 40 i to jest jeszcze Primark, czyli powiększone 40. Także szkoda, ale zobaczcie, jak ona jest pięknie tutaj. Ma takie, nie wiem, jak to nazwać, takie ścieki jakby ściągnięte tutaj po dwóch stronach i to tak pięknie talię podkreśla. Tutaj piękne marszczenie na biuście. No i kocham takie rękawki jeszcze do tego zwężane, takie delikatnie pufiaste, dłuższe, no po prostu perfekcja. Perfekcja. Krój i materiał dla mnie petarda, kocham takie. A teraz przejrzę jeszcze sobie sukienki. Co prawda jest ich nie za dużo, ponieważ w ogóle w okresie... Co to jest? Chciałam powiedzieć, że ponieważ w okresie zimowym jest dużo tych takich właśnie balowych, karnawałowych, w ogóle sylwestrowych i tak dalej. No i teraz raczej się mniej jednak na sukienki zwraca uwagę, ale słuchajcie, jaki tutaj komplet zarąbisty znalazłam. Co to jest? To jest H&M, ale jaki to jest rozmiar? Powiedzcie mi, jaki to jest. Wow, ja w ogóle w takim czymś bym mamę widziała, ale to jest chyba małe, ale czy to jest tak małe, że aż na mnie? Jakby mi było w takim? Ja jestem tego ciekawa. Nie wiem, czy to jest na mnie, czy to nie jest na mnie, no rozmiaru nie ma. Tak w miarę bym powiedziała, że 36, może 8, ale zaraz się przekonamy, ja wrzucę to do koszyka i przymierzę. Ale fajna jeansowa sukieneczka, jaka super. Szkoda, że to jest 32, no w 32 to będzie mi, no <laughs> niekomfortowo. <laughs> Dopiero bym się pewnie dopięła, chociaż nie wiem. Może tak, może nie, ale no niekomfortowo. Ale ona jest świetna. Piękny kolor, taki kolor jeansu, który kocham totalnie najbardziej. Bez żadnych, wiecie, rozjaśnień, przetarć. <laughs> Takich różnych kombinacji. Także jakby była dla mnie dobra, to na pewno by się znalazła w moim koszyku. Kolejna mega fajna ogrodniczka. Co prawda kupiłam taką niedawno. Podobną, nie taką, więc nie biorę, ale świetna. A tutaj jakieś takie... Wow, co to jest? Jaki kolor? Nie, nie ma ceny. Nie, nie ceny, tylko <laughs> rozmiaru. Czy to jest duże? Ale to jest ciekawe. Czy to nie jest duże? Metka mi nic nie mówi, są to jakieś dziwne znaczki, które mi kompletnie nic nie mówią. Czy mi w ogóle byłoby w tym ładnie? Jakby to było na mnie dobre? Materiał mi się podoba, kolor mi się podoba, no dobra. No. Zobaczcie w ogóle, co jest za mną. Ja tutaj sobie przeglądam sukienki, spódniczki, a za mną jest po prostu cała góra ciuchów, takich, wiecie, dla dzieci, bo teraz karnawał, no to bale przebierańców. Ja pamiętam, zawsze byłam za kogo ja zawsze się przebierałam? Pamiętam, że to był żółty strój, że miałam goły brzuch, top i spodnie. Za taką, nie hipiskę. Mama by mi pewnie powiedziała. Ale coś mi się takiego kojarzy z jakąś taką hipiską. No ja kochałam w ogóle bale przebierańców, miałam swój ulubiony <laughs> strój, na który w ogóle chyba na 2 czy 3 balach przebierańców tym samym byłam. Chyba że mi się po prostu w głowie pomieszało, <laughs> ale tak mi mówi moja pamięć. I ja go totalnie kochałam i nie chciałam nic innego, bo ja tak mam. Jak sobie też czasami coś upatrzę, to bym non stop tylko to chciała. Więc muszę tak, wiecie, na zasadzie, że kurczę, mam tyle tych rzeczy, muszę je wynosić. A najchętniej to bym po prostu brała i ubierała w kółko to samo, tak jak właśnie z tą wielką kurtką teraz. I tylko to nosiła non stop. Jej, jaka ładna. To jest nie na mnie, ale zobaczcie, jaki ten materiał jest przepiękny, ta faktura. Wow, piękna, piękna spódniczka. Właśnie przed chwilą rozmawiałam przez chwilkę z kierowniczką tego lokalu i właśnie zwróciłam uwagę, powiedziałam jej, że niesamowite wrażenie zrobiło na mnie pierwsze, jak tutaj weszłam, że to jest tak czysto, że wszystko tak ładnie poukładane. Normalnie jak weszłam, to pachnie czystością. No i ona do mnie powiedziała, że tak, że bardzo o to dbają, że przede wszystkim ważne jest dla nich też ich komfort pracy, bo to też jest mega ważne. I faktycznie, jak sobie tak pomyślałam o tym, jak ona mi to powiedziała, że przecież tak, my klienci od tej drugiej strony, no okej, wchodzimy, fajnie, cieszymy się, miło albo niemiło, prawda? Czysto albo brudno, poukładane albo niepoukładane. No i na tej podstawie po prostu oceniamy lokal. A z drugiej strony właśnie ludzie, którzy tutaj spędzają sporą część dnia, czyli pracownicy, obsługa, no to jednak dla nich też myślę, że jest i mega istotne to, żeby pracować w jak najlepszych warunkach. Więc fajnie, że tak na to patrzą, że biorą to jakby jako takie miejsce, gdzie faktycznie spędza się dużo czasu. Co to jest? Ciekawe te rękawy są. I faktycznie dbają o nie takiego, o swój dom, żeby po prostu czuć się w nim dobrze. I to jest dla mnie ogromny plus. U, jaka fajna bluza. O taką mikroplamkę ma. A to jest taki rodzaj plamki, o który się zawsze boję, że mógłby nie zejść. Tak naprawdę to jest tak mało widoczne, ale jednak. Tutaj w ogóle też są rzeczy premium, zaraz tam pójdziemy, wycenione, bo jak możecie kojarzyć, istnieje też strona Kiss Premium, gdzie możecie sobie kupić po prostu rzeczy online, takie bardziej wyselekcjonowane i też są prowadzone live'y na Facebooku Kiss Premium, gdzie możecie sobie wejść na fanpage'a w Kiss Premium i sobie zobaczyć, w jakie dni są live'y i sobie właśnie poprzez live'y też kupować ubrania. I takie tam naprawdę już można takie perełki wyhaczyć, że to już w ogóle jest kosmos.
Zacięłam się aż, bo mam chyba identyczny, ale naprawdę chyba identyczny, tylko wydaje mi się, że rozmiar większy to jest 38, a ja mam 40. I ja przymierzę ten golf, wiecie dlaczego? Bo ja już tamten mam tyle lat i też jest z lumpka.
W lepszym stanie, nie?
A ten jest właśnie w lepszym stanie niż mój, więc jeżeli <laughs> się okaże, że kupię ten sam i nawet rozmiar mniejszy, bo tamten co prawda nie jest, że jest zły, że jest za rozmiar większy, w sensie mega taki duży na mnie, bo wiecie, że ja to lubię, ale czasami fajniej by było, jakby był troszeczkę mniejszy, bo czasami na przykład chcę go ubrać do spódniczek, no to już go na przykład nie mogę włożyć do środka i to czasami zdarza się, że jest problematyczne, a ten byłby odpowiedzią na to, że mogłabym to wkładać do środka, bo on jest mega długi, więc zobaczcie, ja na pewno bym musiała go jakoś tutaj, wiecie, sobie po prostu postylizować. Żona Filipa. <laughs> O, tutaj też taki granatowy, nawet taki ładny też. Primark SK. Przymierzam. A tu kolejny. Jezu, jestem taka golfowa dziewczyna, zobaczcie, sami widzicie. A takiego chyba nie.
Powinnaś Meleksem jeździć.
Czemu Meleksem?
Bo jesteś golfowa.
Aha, okej, racja.
Można powiedzieć, że jeździsz.
<laughs> Boże, że elektryczny, tak? <laughs> No tak. <laughs> Tutaj wydaje mi się, że to jest wełna, ale nie powiem wam, bo Benetton, nie wiem co to jest, ale widać, że to się skurczyło w praniu i weźcie na to też często, to jest ten podstawowy błąd, że takie rzeczy wełniane i w ogóle z takich z naturalnych składów, no dobra, nazwijmy to w ten sposób, z gwiazdką. <laughs> W praniu się mogą skurczyć, jak wyprzecie w zbyt wysokiej temperaturze, czyli już myślę, że przy 40 nawet mogło się skurczyć. Ja też tak kiedyś raz sweter skurczyłam, więc już teraz o to dbam bardzo. Przejdźmy sobie teraz na tę wyselekcjonowaną, live'ową, że tak się wyrażę, strefę. Zobaczymy, co tam wisi dzisiaj. Mam dla Was niespodziankę. Ta rzecz wyceniona, wyselekcjonowana, tak jak sobie widzicie, nowa odzież wyceniona, to będzie już ta, która będzie od jutra, czyli od wtorku, tak jak oglądacie ten odcinek, czyli od dzisiaj właściwie dla Was, dostępna tutaj, więc cokolwiek tutaj zaraz wypatrzymy razem. O, słuchajcie, ja wiecie, że ja bardziej... U, jaka fajna bluza z Zary. Nowa z metką. Ej, ale świetna jest. 49 zł. Wow, ale piękna jest. Cokolwiek tutaj wypatrzymy, to możecie od jutra, od dzisiaj, <laughs> dla Was od dzisiaj, przez cały tydzień tutaj znaleźć. To jest przepiękne futerko, takie mięciutkie. Emeczka, 69 zł. Super, mega przyjemne. Te też, to takie psy, ja nie pamiętam jej rasy, ale tak mi się kojarzy, są takie mega teraz takie, wiecie, na, nie wiem, <laughs> na topie, czy jak to się mówi. No jak się nazywają te psy? Nie pamiętam, ale normalnie mi się mega skojarzyło, jakby normalnie z tego było zrobione to futerko. Reni, słuchajcie, Reni Majer, ja nie mam pojęcia, jak się to wymawia, ona jest, nie pamiętam nawet jakiej narodowości, ale na pewno większość z was kojarzy ją. Ma takiego psa, więc pewnie będziecie wiedzieli, o kogo chodzi. Zobaczcie, jaki kardigan świetny. A to ostatnio wam mówiłam, że ja kocham takie w ogóle latem na sukienki wieczorem. Wziąć taki jeden ze sobą na wakacje i mnóstwo sukienek i tylko coś takiego zarzucać na siebie wieczorami. To jest 48,50 rozmiar. Kolor totalnie idealny, 49 zł. To mi się podoba. To też nie, znowu nie na mnie, bo za duże, ale podoba mi się dekolt. Bardzo lubię taki. I podobają mi się rękawki.
No i to, że jest po prostu to mega mięciutkie i przyjemne. A zobaczcie te, taka welwetowa, ojeju, poezja. Poezją jest również dekolt. Pięknie tu się będzie układał. To jest rozmiar L. Znowu takie wykończenia rękawków, jak ja kocham. Takie bardzo delikatnie bufiaste, nawet tutaj na ramionkach. No więc mniej pewnie dla kobiet z szerszymi ramionami, chociaż niekoniecznie, to bardzo zależy. Bardzo fajne marszczenia przy talii, które będą gdzieś tam maskowały jakieś ewentualne niedoskonałości albo doskonałości, jak chcemy. <laughs> Bardzo mi się podoba. No nie na mnie, ale super. I ona kosztuje, od razu wam jeszcze powiem, jakbyście chciały, 49 zł. Takie prawdziwe czarne, nie? W sensie, bo często te rzeczy są takie bardziej sprane, już takie szarawe się robią. A to jest taki czarny, czarny. Jak chcecie prawdziwe czarne, czarne, skinny, spodnie materiałowe, to idealnie. I tutaj mamy rozmiar 38 i 49 zł kosztują. Tutaj mam dalej nowy towar, który od dzisiaj, czyli wtorku czytaj, <laughs> o, Michael Kors. Ciekawe, co to jest. Delikatnie zamek popsuty, znaczy delikatnie, w sensie zamek popsuty, ale pewnie można wymienić. Fajna torebka, ładna. A co mi się spodobało, dlatego to zobaczyłam, bo mi się spodobał sweterek. Od jutra nowy towar i te rzeczy właśnie już będą tam. I to jest, czyli 89 zł kilogram będą kosztowały rzeczy. Mega fajny sweterek. A patrz, ten szal również fajny. Patrzcie, jakie fajne brązowe spodnie, rureczki. Ja mam prawie identyczne i to, nie wiem, czy to są na mnie? 27, a ja mam takie chyba 26. Zawsze mam z tym problem, jak jest taka rozmiarówka. <laughs> Ale fajne, mega fajne. Uuu, a te jakie fajne. Lubię takie, wiecie o tym. SK niby, ale taka większa, na mnie na pewno za duża, więc bym powiedziała tak na moje oko, że to jest bardziej MK. Albo taka po prostu duża SK. <laughs> Rozmiar rozmiarowi, jak wiemy, nierówny. Ale są super. Tutaj mam taką słodką kokardeczkę jeszcze z tyłu. A jakby mi w takim było? Tylko to jest na mnie za duże, w sensie rozmiarowo i widzę, że rękawki mogą chyba być na mnie za długie, w sensie mogą mi przeszkadzać, bo czasami, jak widzicie, ten płaszcz, który wzięłam, Zary rozmiar, nie wiem, tam jest 40 czy 42, już nie pamiętam, to ten rękaw był taki super idealnie, chociaż tak do palca jeszcze jest okej. Ale musiałabym się zobaczyć w lustrze przede wszystkim. <laughs> Jest prześwietny, totalnie mięciutki, no tak przyjemny, jakbyście mogły to dotknąć. Tylko że ja się chyba jednak w takim do końca misiu nie czuję. Ja żadnego takiego nigdy nic sobie nie kupiłam. I chyba wiem dlaczego, bo podeszłam do lustra i jakoś tak nie czuję, żeby to było moje. Nie wiem, może jeszcze nie znalazłam odpowiedniego, nie wiem, daję sobie na to przyzwolenie. Ale no tym razem również jestem na nie, chociaż jest po prostu tak miły. Może dlatego, że jest, może jakby był rozmiar mniejszy, to może bym była bardziej przychylna. Nie wiem, ale jest debeściak. Słuchajcie, co ja tutaj odkryłam. Moja kurtka. Moja kurtka, którą ja kupiłam sama w New Yorkerze, w której byłam na Nordkap, w której chodzę dalej. Bardzo ją lubię. Znaczy się, właściwie tej zimy to w sumie chyba ani razu nie miałam jej jeszcze na sobie, ale to pewnie dlatego, że jeszcze nie pojechaliśmy jeszcze do żadnej Skandynawii i tak dalej, którą kocham swoją drogą. Ja mam chyba w rozmiarze, to jest 38, a ja mam 34 albo 36, ale no dosłownie to. To jest moja kurtka i no the best of the best. Uwielbiam ją. Wiecie dlaczego? Bo ona jest taka jakbyś, ja zawsze robię tak, Że zapinam sobie tylko ten środek, zamek środkowy, bo tutaj jest kaptur z tego samego materiału, co tutaj ta wszywka i to wygląda, jakbym miała po prostu taką szarą bluzę pod spodem. I to jest, naprawdę uwielbiam. Tylko coś takiego zarzucam, no i idę. Gdybyście przyszły tutaj jutro, czyli w dniu dostawy, kiedy jest najdrożej, to zapłaciłybyście za nią 134,39. Także nie najmniej, nie najmniej.
A ty za ile kupiłaś?
Bo ja kupiłam raczej za mniej, bo ja, wiecie, jak ja jeszcze to było w sieciówce, jak ja to kupiłam i pewnie na bank to było na wyprzedaży, ale nie powiem wam dokładnie za ile, wydaje mi się, że mniej, ale wiecie, mogę kłamać tak naprawdę równocześnie, bo to było lata temu, więc nie wiem kompletnie za ile. Wiem tylko tyle, że nie kupiłam jej w lumpeksie, że kupiłam ją nową, ale jest naprawdę mega, mega ciężka, a ja mam też rozmiar albo dwa mniejsze, więc moja też jest na pewno lżejsza z drugiej strony. No ale pamiętajcie, że cena tak czy siak z dnia na dzień spada. W środę będzie 79 zł za kilogram, w czwartek 68 zł, w piątek 58 zł. Patrzę sobie tutaj na ściągę, także z dnia na dzień będzie ona coraz, coraz tańsza, ale co ważne, że jest naprawdę bardzo ciepła. I jest stan idealny, jest jak nowa. Mega fajna koszula. Lubię takie mieć zapiętą aż pod szyję, włożoną do spodni, tak elegancko bardziej. No ale to w okresie letnim bardziej noszę takie rzeczy, no bo wiadomo, że teraz jest zimniej, to tak średnio. No i fajne w sumie, ale mam bardzo chyba nawet identyczną. I niestety na mnie za duża. Trochę zmechacona, ale znowu cookers. <laughs> Nie dbam o to. <laughs> Genialna. Ja pierdzielę, świetna. Słuchajcie, to jest w ogóle eska, czyli ona po prostu jest zrobiona w takim stylu, jako taka wielka. Ja mam chyba ostatnio fioła na punkcie takich kurtek, bo inaczej to wam tego nie wyjaśnię. <laughs> Jak to inaczej ująć? Nie wiem, jak w tym wygląda, muszę się zobaczyć, ale już się czuję super. Idziemy do lustra, bo tutaj lustra są nie tylko w przymierzalniach, ale poza też znajdziecie. Świetna. Nie no, nie mogę kolejnej takiej samej kupić, bo przecież ona jest prawie identyczna jak mój płaszcz, ale nie jest taka sama. <laughs> Jest cięższa, więc ona będzie, bo mój płaszcz pewnie, bo mój płaszcz ten wielki, który noszę non stop, w którym zresztą zaczynałam odcinek również, noszę cały czas, bo przede wszystkim, że jest bardzo wygodny, jest długi, więc mam wrażenie, że cały czas jakbym była w kołderce i jest bardzo ciepły. A też jest z drugiej strony lekki, co się rzadko zdarza, że kurtka jest tak mega lekka i tak przyjemna, a ten już jest cieńszy, więc to będzie nie na takie niskie temperatury. Kurde, nie wiem, co mam teraz z tym fantem zrobić.
Im częściej jesteśmy w lumpeksach, tym bardziej skłaniam się ku zmianie strategii, bo do tej pory mówiliśmy, że jak się wahasz, to nie bierz. A teraz mam ochotę powiedzieć, że jak się wahasz, to bierz, bo szkoda czasu, bo jest tyle fajnych rzeczy, że może weź ją, jak się wahasz. Najwyżej.
Znaczy ona mi się mega podoba, tylko znowu kolejną tak bardzo podobną, chociaż ona nie jest taka sama, ona jest zupełnie inna, ona jest pikowana, zacznijmy od tego.
Fajna, jest taka jak...
Tu mega mi się podobają tutaj te rozcięcia, takie guziczki po prostu tutaj zapinana.
No jest taka inna, nie? Taka niekonwencjonalna.
I jest cieńsza, więc gdy będzie cieplej, to <laughs> kochany, To jak będę nosić na przykład takie bardziej eleganckie rzeczy, to założę ten płaszcz z Zary, który wybrałam też dzisiaj, a tą bym ubrała w takim innym stylu, bo ona jest taka bardziej wiosenno-jesienna.
Trochę pikowana, trochę...
No teraz, kiedy na zewnątrz jest jeszcze minus w sumie, to na pewno bym w niej zamarzła, ale jak będzie tak plus 5, plus 10, to to będzie wtedy idealna dla mnie. Tutaj zobaczcie, to jest H&M, SK i no idealny stan, totalnie idealny. Ona będzie na pewno lżejsza od tej poprzedniczki i ona kosztuje 90 zł, 96 groszy w dniu dostawy. Też nie mało, ale to jest generalnie nowa kurtka. Czas na przymierzanko. Oprócz tych rzeczy, które już widzieliście, mamy jeszcze kilka poza tym. Sprawdźmy, czy będą na mnie dobre. Pomarańczowa sukienka nie na mnie, za duża, ale mega ciekawe jest, mega ciekawe są te rękawki, bardzo mi się podobają, zobaczcie. Gdyby była dużo, no dużo, dużo, dużo węższa, to naprawdę bardzo interesująca sztuka. I kolor mi się podoba, co jest rzadkie u mnie, żeby takie wybierać, ale no ten jest super. A to jest dla mnie, w sensie rozmiarowo, ale nie czuję się w tym, w sensie... Prędzej bym chyba widziała w tym mamę, a szczególnie w górze, bo tutaj jest taki trochę bym powiedziała jest styl. Niekoniecznie raczej w kroju spodni, chyba że byłby trochę i byłyby inne spodnie, ale no ja się czuję tak trochę jak w piżamie, a trochę jak taka szara myszka, więc nie wyraża mnie to kompletnie. Golf jest petarda. W ogóle on jest na mnie za duży i to o dwa rozmiary, ale podoba mi się taki jego luźny krój. Podoba mi się przede wszystkim też kolor. Jest super, w super stanie. No ja go teraz nie wkładałam do środka, ale wyobrażam sobie go właśnie tak bardziej albo do spódniczek do środka, albo do jeanów do środka, tak najbardziej. I co ważne, dzięki Wam zaczęłam po raz kolejny, bardzo dziękuję, zaczęłam wkładać golf do środka. Co prawda pisałyście mi, że to przy dużych stójkach fajnie działa, bo dzięki temu ten golf tak stoi dookoła i to jest genialny patent. W ogóle okazało się, że moja mama też tak robi, ale ja o tym nie wiedziałam, dopiero od Was się dowiedziałam. Ale powiem Wam szczerze, że to też mi się sprawdza często przy takich właśnie golfach dotykających normalnie szyi, bo jakoś tak mi się tutaj bardziej podoba, jak to się układa tutaj wokół szyi właśnie i po prostu tak zaczęłam robić, kiedy tylko mogę. Czasami jest tak, że tutaj, wiecie, ten szew nieładnie wygląda, no to wtedy robię na zewnątrz, ale generalnie coraz częściej robię do środka golf. No i go biorę. I tutaj znowu petarda. Mega mi się podoba ten golf. W sensie jego jakość. On jest tak, tak dobry. Ja bym chciała sprawdzić jego skład, czy ja to mogę zrobić. To jest 80... Nie, czekajcie, bo to jest bardzo zamazane. Tu jest chyba 52 nie, 60... Nie, 82 wiskoza, 16 poliester, 2 elastan, coś takiego. Dajcie mi znać, czy to razem dało 100%. On ma w ogóle takie rękawki, czekajcie, nie, one nie są przykrótkie, czy to jest taki krój? One są chyba takie po prostu, nie wiem jak to się mówi, 7/8, coś takiego, taka długość. I też to fajnie wygląda. Albo będę tak robić, że one będą w ten sposób, takie troszeczkę bardziej podwinięte, ale tak czy siak biorę. Sweter, kamizelki gdzieś 8,99, ja wzięłam dwie sztuki. Mam jedną kurtkę z nowej dostawy, więc 89 zł kilogram. Widzieliście, jaka jest cena, około tam 90 zł. Zaraz dowiemy się dokładnie, ile za wszystko zapłacę. To jest kurtka z wyprzedaży, czyli I torebka z wyprzedaży, czyli 8,99. <laughs> Wow!
Patrz, za tobą wjeżdża nowy towar.
Aplikację rozumiem, że jest.
Oczywiście aplikacja jest. Przypominam Wam też o założeniu aplikacji. Możecie to zrobić oczywiście w sklepie, jak przyjedziecie, ale też możecie, tutaj macie w aplikacji też informacje o postach sprzedażowych, właśnie a propos Kiss Premium, gdzie możecie sobie kupić online rzeczy również i zwrot towaru, nawet jest to informacja do 30 dni, także naprawdę wow. A i patrzcie, nawet jest kod rabatowy tutaj 10% przy okazji aplikacji.
Tak, 136 zł 74 grosze.
Kartą będzie.
Poproszę aplikację.
Proszę bardzo. Czyli 136 punktów dojdzie, nie? Tyle co...
Tak, 136 punktów powinno wejść. No.
Super, a już mam 614. <laughs> Ja znowu obładowana.
Brawo.
136, 64, 74. Gdyby nie ta nowa kurtka, to zaszalałam. Słuchajcie, ja miałam jednocześnie i wyprzedaż, i nową dostawę, także po prostu królewsko. Mam dwa płaszcze, dwie kurtki i tę torebkę, którą widzieliście. Przypominam, że Kiss znajdziecie nie tylko tu, gdzie dzisiaj jestem, w Chojnicach, ale też w Koronowie, w Toruniu, w Grudziądzu, kilka w Bydgoszczy. To jest generalnie sieciówka, także sieciówka, sieć lumpeksów, także naprawdę jest ich sporo. Wszystkie są świetnej jakości. Ja na pewno z przyjemnością będę jeszcze wiele ich odwiedzać. Zresztą obiecuję Wam, że to zrobię. O, zróbmy to w ten sposób. No i Wam oczywiście polecam, no bo jak widzicie, zawsze obładowana wychodzę, więc warto wpaść. Super towar, super ceny, super atmosfera. Także czego chcieć więcej? I ja tymi udanymi zakupami pełna dobrego nastroju żegnam się z Wami. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału, do wsparcia dobrych wibracji, do całowania tych, których kochacie. Kis, kis, kis. <laughs> I do podążania za życiem, jakiego pragniecie. Oczywista oczywistość. Do następnego.
I just gotta be on my own.